Nie wierzę. Ktoś zrobił farmę na boksie. Dzisiaj dowiedziałem się, że ktoś gra survival na moim serwerze Box PvP. Tak, nie przesłyszeliście się. Ktoś wyszedł za mapę i zaczął grać na normalnym survivalu. Zobaczcie, jak do tego doszło i gdzie to jest. Widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie na moim serwerze Box PvP na acmc.pl, na który was oczywiście zapraszam, i dostałem pewnego maila od jednego z was, że widzowie, ktoś gra survival na moim serwerze Box PvP. Ja sobie pomyślałem, nie no kurde, jak to jest możliwe? Na moim serwerze Box PvP survival? Ale patrzcie to, czekajcie. Dostałem wiadomość od Macieja Kurskiego, nazwaną błąd, widzowie, i patrzcie, Quafku, ktoś gra na survival na Box PvP, ktoś gra survival na Box PvP, co? Mam screen na domku z obsydianu, patrzcie, tu jest jakiś screen, widzowie, czekajcie, tego nie ma w grze, weź sprawdź. No, nie ma w sumie obsydianu na moim serwerze Box PvP, nie? Musisz lecieć prosto od miejsca spawn jakby, sprawdź, bo tam jest kaktus, a tego nie ma. Co? I tu jest, widzowie, ten screenshot i na serio tutaj widać, że on zrobił mi screena, wysłał i to wygląda, jakby tutaj było obsydian, a tutaj był kaktus i szkło tutaj? Ej, przecież nie ma szkła. Co jest grane? Ej, tak szczerze, widzowie, ja wiem, że na moim serwerze Box PvP są wyjścia w ogóle, no coś jest pobugowane, muszę to, widzowie, zobaczyć, ale on napisał, że od ukośnik spawn, czekajcie, trzeba iść prosto, czyli tam o, widzowie, czyli tam o gdzieś, czekajcie, wiecie co? Ja muszę znaleźć wyjście, którym sobie wyjdę. Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba, ale niemożliwe jest, że ktoś gra co? Survival? O, jest wyjście, patrzcie, widzicie, ile tu jest wyjść? Dlaczego? Dlaczego tu są wyjścia? Patrzcie, no tutaj jest coś takiego, okej, czekajcie, jak widzicie, tutaj jest pełno jakichś wyjść na moim serwerze Box PvP, co nie jest normalne, bo kurde, to się powinno skończyć banem, ale czekajcie, trzeba iść od ukośnik spawn, czyli odtąd gdzieś, trzeba iść ciągle tam? Chyba tak, i musimy dojść do... Ej, co? Tu naprawdę jest jakiś ten... Takie obsydianowe coś, co jest? Baza Quafku, please nie grifować. Ej, tutaj normalnie ludzie wchodzą. Ej, jakim cudem? Ej, to jest naprawdę obsydian, widzicie to? Obsydian. Ej, co? Przecież tego nie ma na boksie. Baza Quafku, please nie grifować. Ej, to nie ja robiłem, widzowie. Co jest? Tutaj coś jest. Tutaj były te kaktusy, ktoś to zniszczył, widzowie. Co to jest? A ty skąd? A skąd ty to masz? Chodź za mną i nie pytaj, leć ciągle przed siebie. Co? Ej, widzowie, to... Czy ktoś wykorzystał jakiś błąd serwera? Czy coś takiego? O co tutaj chodzi? Czemu to jest zalepione? Widzowie, tutaj coś jest zategowane. Ej, nie, widzowie, dobra, to się robi dziwne. O, tutaj jest jakieś wyjście. Patrzcie to. Ej! Tabliczki. Tylko nie mów adminowi, bo może być ban, okej? Tu mało adminów jest, luz. Co? Czyli to jest chyba ten ziomek, który zrobił to wszystko. To są drewniane rzeczy. Kurde, no nie no, da się chyba skraftować drewniane rzeczy normalnie, bo przecież ma się drewno na boksie, więc no, to dobra, to w sumie tego nie biorę, ale fajerwerki mi się przydadzą. Czy to wszystko jest tutaj? Czy jeszcze coś jest? Ej, nie, dobra, to jest dziwne, patrzcie, tu jest nawet szkło, kurde. To jest real szkło, czy to jest jakiś fejur? Ej, czekaj, czekaj, widzowie, trzeba będzie to sprawdzić, ty. No niemożliwe, że jest...
Nie no, prawdziwe szkło. Skąd by ktoś miał piasek, kurde? Na moim przecież serwerze nie ma piasku. Ej, dobra, to się robi dziwne. Patrzcie, tutaj jest jakieś kolejne. A nie, dedne? Nie. Dawaj. Ej, czyli tutaj jest naprawdę... Ktoś tędy leciał? Trzeba lecieć ciągle przed siebie, żeby dotrzeć i się dowiedzieć, o co chodzi. Czy naprawdę ktoś gra survival na moim serwerze? Ej, no nie, no widzowie, tak, no na ACMC, no to jest box, a nie jakiś ten. To jest piasek! Jest piasek, jeden blok piasku, widzowie, i tam na górze w sumie też był, ale no widzicie, kto ma piasek? Skąd? Skąd ktoś miałby mieć piasek? No ja cię kręcę. Dobra, lećmy tam, widzowie, tylko wezmę jeszcze ten piasek stąd. Chociaż w sumie to jest obsydian, więc to w ogóle tutaj o wszystko powinienem zniszczyć, widzowie, nie? Ja pierdzielę, to naprawdę trzeba wszystko zniszczyć, bo... No, ja nie wiem, nie chcę, żebyście mieli obsydian, co nie? No kurde, no bo... O, trzeba będzie to zniszczyć. Tak już ktoś już ma obsydian na pewno, nie? Przecież to, jakby to użyć na boksie, to będzie przewalone. Czekaj, czyli ktoś kazał lecieć tutaj? Chyba z tego, co rozumiem. Czekaj. Uwaga, what? Dobra. I co, trzeba lecieć ciągle przed siebie, czyli stąd trzeba lecieć tutaj, tak? Dobra, widzowie, odpalmy sobie. O, tu coś jest! Tu coś jest! Czy to jest o to chodzi? Ktoś gra survival, ale dlaczego? Jak to ktoś gra? Może ta osoba była? Może ta osoba była, widzowie. A, lecimy dalej, widzowie. Tutaj... Ciągle tak daleko można lecieć? Jesteśmy na 600 kratce. Prawie 700. Co jest grane, ty? Jak daleko można lecieć? Patrzcie, ile razy... O co tutaj chodzi? O! Granica! Au, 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 dostałem granica. Ej! Tu jest normalny ten! Tu jest normalny świat, widzowie! Wy to widzicie? Wy ty fy? Patrzcie! Co jest? Dlaczego tu jest świat normalny? Ej! Nie wierzę w to! Tu jest na serio jakiś... Ej, nie, dobra, to trzeba zablokować. Wy tu gracie, a te rudy się odnawiają? Czekaj. Odnawiają się rudy! O cholera, ty! To ktoś mógł znaleźć jakąś rudę jak... czegoś innego. O kurde, patrzcie, to jest cały ten! Cały biom normalnie, ty! Patrzcie! Co to jest? Domek zakaz wstępu! I ja jestem na boksie, widzowie, patrzcie! To serio jest! Tylko tu jest render mały, dlatego tak się wydaje, że tego nie... Tu jest naprawdę domek! Co? No nie wierzę, ty! Ej, o co tutaj chodzi? Ktoś normalnie gra sobie survivala na moim tym? Na moim serwerze? Patrz, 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 coś tutaj pisze. Ja już zwijam, idę stąd gdzie indziej. Okej, rozdzielamy się? No, elo. Czyli tutaj ktoś mieszkał i się rozdzielili. Co jest w tych skrzynkach? Opróżnione skrzynki, chyba nic tutaj nie ma. Ej, no nie! Jakim cudem? A tutaj w piecach? Uwaga. Czy coś będzie? Ktoś tutaj przetapiał szkło z piasku, widzicie to?
O kurde. Ej, no nie no, widzowie. Naprawdę ktoś tutaj mieszka. Czekaj, czekaj. Ej, tu jest w ogóle jakieś przekopane coś. Dobra, czekaj. Co tu jest? Uwaga. Tu ktoś był. Ej, no dobra, to się robi dziwne. Serio, kurde, ale trzeba będzie to zamazać. To tabliczka. Nieskończony węgiel. Pa, widzicie, ktoś se farmił tutaj węgiel i normalnie sprzedawał potem. O kurde. Ej, to lipa. Strasznie. Ile węgla! Tutaj normalnie da się, widzowie, węgla farmić i nie masz nikogo. Tu jest jakieś zejście dalej na dół. Żelazo, o nie, o nie. Ruda żelaza nieskończona, no nie, to się wszystko respi. Ajajaj, i ktoś se mógł przetapiać, ale to w sumie nie wiem, czy jest... A, jest opłacalne, widzicie to? Normalnie leci z tego ten. Co? Normalnie się to robi, widzicie to? O kurde, jednak się przetapia normalnie na bloki, widzowie, widzicie to? Już 21 bloków żelaza, o kurde, nieskończona żelaza, ruda żelaza nieskończona. O kurde, ktoś se farmił, stał sobie tutaj i po prostu robi tak o, nie? Kurde, ty. Dalej jakieś przejście jest. Ej, nie no, widzowie, to serio jest jakieś powalone. Co ja mam z tym zrobić? Tutaj, o, tu jest ten, taki biomik, taka jaskinia. Tu też coś pisze. Okej, ty szukaj diaksów, a ja emeraldów. To może zbudujemy gdzieś tu bazę. Lapis! Ej, tutaj oni szukali, czyli tutaj oni szukali diaksów. No nie, jakby tutaj ktoś znalazł właśnie diaksy albo emeraldy, to potem można łatwo sprzedawać. O kurde. O nie, dobra, to się robi przypałowe, widzowie, czekaj. No nie gadajcie, czekaj, bo oni tutaj bazę gdzieś chcieli zrobić. Ile tu jest tego? Co? Tutaj tyle można normalnie... Ktoś tutaj grał survival normalnie. Ej, ja muszę tą osobę spotkać normalnie. Ale biomik ładna, kopalnia oczywiście, nie? Ej, tutaj coś był? Nie, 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 tutaj nie. Ty, ale ja pierdzielę. Czekaj, ja mam tutaj pełno serc oczywiście. Ej, nie, dobra, to się robi naprawdę powalone, nie? Że ktoś tutaj normalnie żył, czekaj. Czy tutaj coś będzie? Uwaga, ajajajajajajajaj. Dobra, tutaj? Może tutaj gdzieś będzie, tak. Tu jest redstone, widzicie to? Lawa, redstone, normalnie tutaj można sobie normalnie kopać i grać. Ja. Ktoś miał nieskończoną... Tutaj widzę coś! Dobra, czekaj, czekaj, widzę coś. Widzowie, pyk, pyk, co tutaj jest? Nic nie ma. Czekaj, tutaj z boku. Nic nie ma, czekaj, mam jedzenie w ogóle? Wezmę sobie jabłko, zjem, znaczy Boże, jabłko, marchewkę, przepraszam, zjem. Dobra, zjem sobie marchwię, bo nic nie mam innego, nie? Ja pierdzielę, patrzcie, widzicie to? Normalnie. Czekaj, tutaj coś jest?
Jestem tutaj, w tym czymś. Czy to jest baza? Ta, co pisali? Nie, chyba nie. Ej, może znajdę tutaj tą osobę, ty. Ej, widzowie, jeżeli znacie taką osobę, to napiszcie oczywiście na PW, co nie? Bo ja nie wiem, kto to jest. Dobra, czekaj. Może tu będzie coś dalej. Na pewno to jest... Kurde, to wydaje się podejrzane, nie? O, tu jest border już! Widzicie to? Tu już jest border. Ktoś doszedł do samego bordera mapy. Ej, nie wychodźcie, naprawdę, widzowie. Ja cię kręcę. Ej, dobra, to się robi naprawdę dziwne, nie? Może ktoś ma bazę pod lawą tam, ale nie wiem. Kurczę, nie umiem tego sprawdzić. Tutaj coś będzie? Nie, no nie. Ale byliśmy na dobrym tropie, widzowie. Naprawdę nie wiem, co ja mam, widzowie, tutaj powiedzieć, nie? Może tutaj w górę. O! Widzę coś! A nie, to jest ta kopalnia. Ajajaj. Już myślałem. Czekajcie, cofnijmy się, bo ja tam nie sprawdziłem wszystkiego, widzowie, na górze. Ja pierdzielę, to naprawdę... Dobrze idę? Dobrze idę. Naprawdę te widzowie... Kurde... Jakie to jest przypałowe, co nie? Bo wiecie... O kurde, bo wiecie, no... No nie powinno się tak robić, że gra się tutaj, co nie? I ja pierdzielę, ktoś tutaj normalnie gra. Jak gdyby nigdy nic, czajcie bazę. No ja cię... Ej, to na serio powinien być jakiś, no nie wiem, no, temp ban za to, że nikt nie powiedział adminowi, no bo takie rzeczy się mówi adminowi, nie? Że jest jakiś błąd na serwie. Czekajcie, wyjdźmy na górę i widzowie, o, już jesteśmy. No, zobaczmy, widzowie, czy coś tutaj... Aj, dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, jesteśmy już na górze, pięknie. Patrz, normalnie szkło na górze jest. I to ta osoba gdzieś poszła indziej. Tabliczka, kurde, ta osoba gdzieś poszła indziej, czyli co? Widzowie, ile tutaj jest że tych? Nie wiem, co ja mam zrobić, widzowie, naprawdę zamurowało mnie, ty. Co ja mam zrobić? Ty przetopione widzę, że... Albo nie wiem, czy to było przetopione, czy nie. Patrzcie. Tutaj wokół może coś będzie. Pa, tu są drzewka inne, widzicie to? Czy to jest jakieś... Czyli tutaj gdzieś musi być normalny... Ktoś sobie zrobił farmę! Nie wierzę. Ktoś zrobił farmę na boksie. Czajcie bazę? Ktoś zrobił farmę na boksie? Widzowie, co ja mam zrobić? Ej, napiszcie mi w komentarzu, bo ja tutaj nie wiem, czy mam lecieć dalej i zobaczyć. O, już mi się skończyły fajerwerki. Ajajaj, już mi się skończyły fajerwerki, widzowie. Napiszcie mi, co ja mam zrobić, co o tym sądzicie, bo dla mnie to jest na serio dziwne, że ktoś tutaj normalnie sobie gra i co, ja może będę szukał, co nie, tej osoby.